Czytanie z księgi proroka Izajasza. Spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Jeśli wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pana spełni się przez niego. Po udrękach swej duszy ujrzy światło i nim się nasyci. Zacny mój sługa usprawiedliwi wielu, ich nieprawości on sam dźwigać będzie. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Pokaż swą łaskę ufającym Tobie,
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Panie, niech nas ogarnie Twoja łaska, według nadziei, którą pokładamy w Tobie.
Okaż swą łaskę ufającym Tobie.
Czytanie z listu do Hebrajczyków, bracia. Mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary.
Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie mógł współczuć naszym słabościom, lecz doświadczonego we wszystkim na nasze podobieństwo, z wyjątkiem grzechu. Przybliżmy się więc z ufnością do tronu łaski, abyśmy otrzymali miłosierdzie i znaleźli łaskę w stosownej chwili. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Alleluja!
Alleluja, alleluja, alleluja.
Syn Człowieczy przyszedł, żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Alleluja,
Alleluja,
alleluja, alleluja.
alleluja,
Panie
alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub i Jan, synowie Zebedeusza, zbliżyli się do Jezusa i rzekli: Nauczycielu, chcemy, żebyś nam uczynił to, o co się poprosimy. On ich zapytał: co chcecie, żebym wam uczynił? Rzekli mu: użycz nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, drugi po lewej Twej stronie. Jezus im odparł: nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Odpowiedzieli mu: możemy. Lecz Jezus rzekł do nich: kielich, który ja mam pić, pić będziecie. I chrzest, który ja mam przyjąć, wy również przyjmiecie. Nie do mnie jednak należy dać miejsce po mojej stronie prawej lub lewej, ale dostanie się ono tym, dla których zostało przygotowane. Gdy dziesięciu to usłyszało, poczęli oburzać się na Jakuba i Jana, a Jezus przywołał ich do siebie i rzekł do nich: Wiecie, że ci, którzy uchodzą za władców narodów, uciskają je, a ich wielcy dają im odczuć swą władzę. Nie tak będzie między wami. Lecz kto by między wami chciał się stać wielki, nie będzie waszym sługą. A kto by chciał być pierwszym między wami, nie będzie niewolnikiem wszystkich. Bo i Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, dzisiaj nas pytasz, co chcecie, żebym wam uczynił? I na to pytanie każdy z nas tutaj obecnych udzieli inne odpowiedzi. Jesteśmy podobni, ale i różni. Przyszliśmy tutaj z różnymi problemami, troskami, które Tobie chcemy przedstawić. Panie Jezu, żeby te nasze prośby były zgodne z tym, co Ty chcesz. To Cię prosimy, Ciebie, ale też Ducha Świętego, którego Ty nam zsyłasz wraz z swoim Ojcem. Duchu Święty, Ty przenikasz nasze myśli, nasze serca. Prosimy Cię, byśmy pragnęli tego, co się Bogu podoba. A jak to w rzeczywistości? Pytanie padło, z jakimi przyszliśmy tutaj problemami. I sobie spróbujmy odpowiedzieć, czego dotyczą. Czy dotyczą życia niebieskiego, czy tylko ziemskiego?
Wiele, wiele mamy różnych trosk. Tak, zapewne wiele, wiele z tych próśb, które tutaj Tobie przedstawiamy, dotyczy problemów naszej rodziny, tak, dzisiejszych. A Ty nam dzisiaj dajesz jako przykład tych dwóch uczniów, którzy prosili Cię: użycz nam, żebyśmy w Twojej chwale siedzieli jeden po prawej, drugi po lewej Twej stronie. To oni nie prosili o dobra doczesne, ale wieczne. I to się Tobie spodobało. Natomiast nie mogłeś spełnić do końca ich prośby, bo czego pragnęli? Żeby zasiąść po Twojej prawej i po lewej Twej stronie. A co Ty odpowiadasz? Nie wiecie, o co prosicie. Czy możecie pić kielich, który ja mam pić, albo przyjąć chrzest, którym ja mam być ochrzczony? Bo żeby być blisko Ciebie, to trzeba naśladować Ciebie i to aż do końca. Patrzymy na krzyż. I z tego sobie jeszcze nie zdawali sprawy, że taka jest droga do nieba. Tak od razu odpowiadają, możemy. I Ty odpowiadasz, kielich, który ja mam pić, pić będziecie. Chrzest, który mam przyjąć, wy również. I rzeczywiście Jakub był pierwszym, który zginął śmiercią męczeńską za Ciebie. Kiedy prosili Cię, by zasiąść po Twojej lewej i prawej stronie, nie byli jeszcze tego świadomi, za jaką cenę można być blisko Ciebie. I teraz jeśli my Ciebie, Panie Jezu, prosimy o niebo, o szczęście wieczne, to Ty nam przypominasz, żebyśmy przyjęli Twój chrzest, jaki Ty przyjąłeś. A my przyjęliśmy chrzest, jesteśmy ochrzczeni. No i co z tego wynika?
Jeśli teraz napotykamy na wiele trudności w wyznawaniu wiary, jest to konsekwencja Chrztu Świętego. Tak, są kraje, gdzie samo przyjęcie Chrztu Świętego już jest skazaniem na śmierć i to męczeńską. Tak, teraz w dwudziestym pierwszym wieku. Panie Jezu, u nas jeszcze nie jest tak strasznie. Nie jesteśmy skazywani na śmierć. Ale już dzisiaj możemy być wyśmiewani. Ty tam się jeszcze trzymasz tego nauczania Kościoła, co tam gadają ci kapłani, a niech sami żyją tak, jak oni żyją. I to nas usprawiedliwia. To jest bardzo fajnie, jeśli mogą ludzie wierni tak zwani nam zarzucić grzechy. Tak, jesteśmy grzeszni. Ale jeśli to jest argumentem za to, żeby nie przestrzegać przykazań Bożych, czy to wystarczy? To dzisiaj wiele dzieci może powiedzieć, a przecież mój ojciec wcale nie był i nie jest lepszy. Tak. Moja matka. Mam teraz prawo do tego, żeby naśladować ich. I zresztą dzisiaj rodziców jest rozwiedzionych, albo takich rodzin, kiedy jest matka, a ojciec gdzieś tam daleko w Anglii, z tym mam do czynienia, wy też, zapewne z takimi problemami. I co ja mam? Ja mam inaczej? Ja mam prawo. To skoro oni, to i ja. Tak, Panie Jezu, gorszymy się zachowaniem księży, rodziców, no i polityków. Skoro to jest dozwolone, prawo dozwala, no to czemuż tego nie mogę popełniać? Rozwie się, dozwolony jest rozwód, czemuż nie? Czy jesteśmy świadomi, że chrzest wymaga przeciwstawienia się temu wszystkiemu, nie naśladowania osób znaczących tego świata, ale Ciebie. Tak, Panie Jezu, A Ty dajesz nam przykład, jak mamy realizować nasz chrzest. Przyjąć to, co dopuszcza do nas Bóg. Tak jak Ty przyjąłeś wolę swojego Ojca. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, spodobało się Panu zmiażdżyć swojego sługę cierpieniem. Twój Ojciec dopuścił cierpienie dla Ciebie, którego kocha. I mamy tutaj od razu odpowiedź. Jeśli wyda swe życie na ofiarę za grzechy, ujrzy potomstwo, dni swe przedłuży, a wola Pana spełni się przez niego. Tak przyjęcie cierpienia wydaje owoc. Ujrzy potomstwo. Jak to przełożyć na nasze życie rodzinne? Mamy Ciebie naśladować i jeśli my zgodzimy się na to, co trudne, ujrzymy potomstwo. Tak. A dzisiaj pragnienie dziecka <clears throat> równa się też gotowości na trudności. Sam poród, wy matki wiecie, to jest trudność, cierpienie, a bez tego nie ma urodzenia. No i potem samo wychowanie to też nie jest przyjemność li tylko, ale to są różne problemy, którym trzeba stawiać czoło. A skutek dni swe przedłuży. Tak, w ten sposób rodzice przedłużają sobie dni życie. Ktoś powie, no ale i tak umrę. A no właśnie, a po śmierci życie wieczne. I to jest dopiero nagroda za rodzicielstwo. Tutaj na ziemi nie oczekujmy, my wiemy, że różnie to bywa. Są oczywiście dzieci bardzo wdzięczne, ale bywa różnie. Bywa różnie. Dziecko idzie sobie z domu. Tak. Poszła z domu. Jak ja mówię, masz wrócić do domu, odwraca się i, i wychodzi. I tak to jest. Mam przecież prawo. A jeśli ukończy osiemnaście lat, oczywiście to już tym bardziej jestem dojrzały, dojrzała. Panie Jezu, też słyszeliśmy dzisiaj o Tobie, mając arcykapłana wielkiego, który przeszedł przez niebiosa, Jezusa, Syna Bożego, trwajmy mocno w wyznawaniu wiary.
I to jest, to jest realizacja naszego chrztu. Trwanie mocno w wyznawaniu wiary, nawet jeśli to jest trudne. Nawet jeśli to jest trudne, ale warto. Warto się podjąć tego, co trudne, by osiągnąć życie wieczne, w które wierzymy. Módlmy się za wszystkich ochrzczonych o odważne wyznawanie wiary. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój na świecie, za prześladowanych, za wiarę, za naszą ojczyznę i nasze rodziny, aby były silne Bogiem. Ciebie prosimy.
Modlimy się za zmarłych z naszych rodzin, naszych krewnych, duszy czyste cierpiących i za te, które znikąd ratunku nie mają. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich księży na całym świecie, aby mieli odwagę głosić Ewangelię. Ciebie prosimy.
O złagodzenie gniewu Bożego nad grzesznym światem i o rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji odprawianej mszy świętej. Ciebie prosimy.
Za wszystkie chłopczyki, wszystkich dziewczyn i za wszystkich mamów, tatów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj. Przebłaganie Trójcy Przenajświętszej Matki Bożej za wszystkie grzechy narodu polskiego. Ciebie prosimy.
Módlmy się za wszystkich chorych, cierpiących, zakonających. Ciebie prosimy.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy Duchu Świętym, za zastępstwem Matki Najświętszej przez Chrystusa, Pana naszego.